Kanał YouTube Ku Bogu. Wydawnictwo Fronda przedstawiają audiobook zrealizowany na podstawie książki Wincentego Łaszewskiego pod tytułem Boży szaleńcy. Złote Jabłko. Wojciech Męciński. Nie da się ominąć tej postaci. Zbyt mocno przyciąga nas jej zdumiewający życiorys, przypomniany przez ojca Drużbickiego. Nie bez powodu znany nam już jezuita poświęcił mu swoje pióro. Zresztą znał go. Męciński, jego rodak w Wielkim Zakonie, wymieniał z nim listy. Kasper Drużbicki cenił go i podziwiał. Widział w nim człowieka niezwykłego, otoczonego namacalną opieką Maryi. Czy jego życiorys to życiorys mistyka? Z pewnością, jeśli definiujemy mistykę właściwie. Cóż to więc za mistyk i czego nas uczy? To jezuita, ale jeszcze przed chwilą człowiek bardzo bogaty, pełen wspaniałych życiowych perspektyw. Ma wszelkie dane, by stać się jedną z najważniejszych osób w Rzeczypospolitej. Tymczasem rezygnuje z kariery, zaszczytów, całego splendoru, który nań czekał, i wstępuje do jezuitów. Ze świata zabiera tylko gruntowne wykształcenie. Majątek wokół rodzinnych Osmolic przekazuje kolegium Świętego Piotra w Krakowie. Jest tego niemało, bo Męciński odziedziczył po swoich rodzicach siedemnaście wiosek i miasteczko Nowodwór.
Jednak nie to, co zewnętrzne, ma dla nas podstawowe znaczenie. Zajrzymy do wnętrza jego ducha. Pierwszy wyróżnik życia Wojciecha Męcińskiego pojawia się już w młodym wieku. Chłopiec ciężko zachorował. Zdrowia nie przywracają żadne środki medyczne i organizm zdaje się poddawać potędze śmierci. Wówczas chłopiec składa ślub. Obiecuje być zawsze do dyspozycji Matki Bożej Częstochowskiej. Jeśli go potrzebuje, niech każe mu żyć dalej. Za chwilę staje się to, co po ludzku niemożliwe i już przez nikogo nieoczekiwane. Młodzieniec odzyskuje zdrowie. To dlatego, będąc już w zakonie jezuitów, dopóki przebywał w ojczyźnie, podejmował dziękczynne pielgrzymki na Jasną Górę. Formacja tego młodego jezuity jest podobna jak ojca Drużbickiego i tylu innych kandydatów do zakonu świętego Ignacego. Studiuje i pogłębia życie duchowe w wielu miejscach, ale najważniejszym okazuje się dla niego Lublin. Gdy w tamtejszym klasztorze Wojciech poświęca czas na czytanie duchowne, rozmyślania nad lekturą i na modlitwy, są to zazwyczaj jego osobiste spotkania z Matką Bożą, ma miejsce coś nietypowego nawet dla wielkich mistyków i wybranych wizjonerów. Pewnego dnia Męciński doznaje niezwykłej łaski. Ogląda w widzeniu Maryję. Ta wyciąga ku niemu rękę i podaje złote jabłko. Rodzi się wiele pytań. Czy młody Wojciech Męciński wie, co oznacza ten niebieski dar? Czy uważa, że Matka Najświętsza nawiązuje tym gestem do historii Parysa i Heleny, znanej mu z mitologii greckiej? Czy młody zakonnik rozumie, że dostaje z rąk Maryi dar dla najpiękniejszej w jej oczach osoby, że przyjmując go, wybiera wojnę i śmierć? Czy rodzi się w nim duchowa pewność, że nawet po latach opuszczenia i walk wciąż będzie tak samo piękny? Że właśnie otrzymał łaskę podobną do tej, jaką otrzymał jego przyjaciel Kasper Drużbicki? Zapewnienie, że wytrwa przy Bogu do śmierci? Tego oczywiście nie wiemy. Ale jego modlitwa, którą wtedy napisał i odtąd wciąż odmawia, zdaje się potwierdzać nasze domysły. Jego akt ofiarowania się Matce Bożej jest bardzo radykalny. Bije też z niego niezwykła pewność siebie. Ten jezuita wie, o co prosi i wie, że to otrzyma.
Najświętsza Dziewico, Boża Rodzicielko, Maryjo, ja, Wojciech Męciński, mimo że z każdej strony niewolnik Twój i najniegodniejszy, abym do liczby sług Twoich był przyjęty, ufny jednak pobożnością i dobrocią Twoją i pobudzony pragnieniem Tobie służenia i podobania się, mocno postanawiam i przyrzekam od tego czasu zawsze być Tobie posłusznym i wiernie służącym, i abym od innych dla sił moich skuteczniej był służący Tobie. Męciński przysięga służyć Matce Bożej całym sercem, całą duszą, swym ciałem, wszystkim, kim jest i co posiada. Za chwilę jego męczeństwo będzie wsparte pomocą tej, której codziennie ślubował. Gorliwy zakonnik przysięga uroczyście. Ciebie wybieram dzisiaj na orędowniczkę, panią i matkę wobec błogosławionych aniołów, Michała, Gabriela i Rafała, i anioła mego stróża, i świętych Joachima, Anny i Józefa, Jana Baptysty, Piotra, Pawła i Jana Ewangelisty, i całej niebiańskiej kurii. Od Ciebie zatem, Matko najłagodniejsza, poprzez krew Jezusa Chrystusa, proszę pokornie, abyś mnie na sługę wiecznego przyjąć i do liczby Tobie poświęconych zapisać raczyła. Męciński jest już poświęcony Maryi. Tak w pełni jej oddanych jest niewielu. W ich liczbie są tylko święci. Może dlatego, że jest jednym z nich. Ośmiela się prosić o dar w zamian. Błaga, by wspierała go łaską. Proszę pokornie, abyś pomagała w działaniach moich i łaskę dla mnie uzyskała, abym we wszystkich myślach, słowach i czynach tak się prowadził, iż nigdy Twoich i Syna Twego oczu nie obraził. I błagam, abyś pamiętająca była o mnie i mnie nie opuściła w czasie mojej śmierci. O łaskawa, o święta, o słodka Dziewico Maryjo. Gdy nadejdą najcięższe chwile pokusy, gdy dość powiedzieć, wyrzekam się Jezusa, by w ten sposób wyrzec się cierpienia, będzie potrafił tygodniami wśród największych cierpień czekać na męczeńską śmierć, nie obrażając niczym Jezusa i Maryi. Ale droga do tych chwil jest jeszcze długa. Biegnie między innymi przez Italię, gdzie Wojciech Męciński otrzymuje kolejny znak. Matka Boża ratuje mu życie, dając mu wyraźnie do zrozumienia, że jeszcze jest coś ważnego przed nim, że nie tak łatwo odejść po nagrodę w niebie.
Ten znak przychodzi czternastego grudnia tysiąc sześćset dziewiętnastego roku w okolicach Wenecji, niedaleko od ujścia rzeki Dreptam do Morza Adriatyckiego. Podczas nocnej wędrówki Męciński spada z wysokiego brzegu do rzeki. Woda jest lodowata, głęboka i pełna wirów, a prąd rzeczny ściąga go w kierunku otwartego morza. Tonąc, zdąży tylko ślubować Matce Bożej, że jeżeli go ocali, złoży dla niej wotum. Więcej nie może jej ofiarować, bo przecież wszystko, co jego, było już jej. Dlatego obiecuje Maryi symboliczny kwiatek, srebrną tabliczkę z podziękowaniem, by inni mogli się z tego cudu uczyć miłości do Matki Najświętszej. I cud się stał. Nieoczekiwanie pojawiają się na brzegu jacyś ludzie, którym udaje się go wydobyć z wody, na wpół żywego. Wszyscy zgodnie twierdzą, iż musiał to być cud, bowiem w miejscu o tak niedostępnych brzegach i przy takich warunkach ratunek był praktycznie niemożliwy. Gdzie chciała go widzieć Maryja? Kierując się wolą przełożonych, w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku Męciński opuszcza Polskę. Wróci na chwilę po trzech latach, by przed sądem potwierdzić swoją wolę przekazania majątku krakowskiemu kolegium. I wyjeżdża do Lizbony, gdzie kończy studia teologiczne i wygląda w porcie swego statku. W sercu nosi powołanie misyjne. Jest rok tysiąc sześćset trzydziesty pierwszy, kiedy wypływa do Indii. Ale sztormy przenoszą go daleko ku lądom Ameryki, by w końcu statek obrał kurs powrotny do Portugalii. Nie widzi w tym znaku, że Bóg potrzebuje go w Europie, że jeśli misję, to na przykład wśród protestantów. Dalej czeka na wyjazd. Dwa lata później znajdujemy go wreszcie na ziemiach misyjnych. Jest najpierw w indyjskim Goa, gdzie zajmuje się chorymi. W tysiąc sześćset trzydziestym czwartym roku widzimy go w dzisiejszym Wietnamie, po roku w malezyjskiej Malakki, gdzie leczy chorych żołnierzy. Znowu po roku jest w Makau, w Chinach, skąd wygląda sposobności, by ruszyć do Japonii, ziemi męczenników. Właśnie trwają tam wielkie prześladowania chrześcijan. Męciński chce wejść w paszczę lwa, by wesprzeć żyjących tam wyznawców Chrystusa, a gdy trzeba, umocnić ich w męczeństwie. Wie, że kupuje bilet w jedną stronę. Czeka go tam torturowanie i śmierć. Wie nawet jaka. I mimo to dalej pragnie postawić tam swoją stopę. Dziwny to człowiek.
Wreszcie Męciński znajduje holenderski okręt wyruszający ku brzegom Japonii. Ale kraj ten nie jest mu pisany. Protestancka załoga porywa pasażerów i kieruje statek na Formozę, dziś Tajwan. Żeglarze okradają pasażerów. Wojciechowi ktoś zabiera obraz Matki Bożej, chyba Częstochowskiej. Gdy śmiało domaga się jego zwrotu u kapitana, tamten pogardliwie odmawia. Wtedy Męciński zaczyna się modlić na głos na różańcu. Przywołuje pomocy Maryi. Dzieje się coś niezwykłego. Holender natychmiast, po jednej zdrowaśce, zwraca mu obraz. W roku tysiąc sześćset trzydziestym siódmym zakonnikowi udaje się uciec ze statku, którym Holendrzy transportowali więźniów na Jawę. Ponownie znajduje się w Makao, skąd zwierzchnicy wysyłają go do Kambodży, gdzie zostaje przełożonym misji i zyskuje wielki szacunek samego króla. Nie dba o to. Rusza dalej. Do Manili na Filipinach, skąd w przebraniu Chińczyka razem z sześcioma współbraćmi ląduje wreszcie w Japonii, na najbardziej południowym cyplu wyspy Kyushu. Wolnością cieszy się krótko. Pociechy i posługi kapłańskiej przynosi ukrytym chrześcijanom niewiele. Na dzień trzynastego sierpnia tysiąc sześćset czterdziestego drugiego roku przypada jego pojmanie. Na dzień dwudziestego pierwszego sierpnia początek tortur w Nagasaki, dokąd zawleczono schwytanych. Japończycy znają się na wymyślnych torturach i mają czas. Dzięki ich rzemiosłu agonia jezuickich męczenników rozciąga się na długie miesiące. Najpierw przez siedem miesięcy kaci codziennie doświadczają skazanych tak zwaną karą wody. Skrępowanych kładą na ziemi i wlewają w nich wodę, aż do całkowitego napełnienia organizmu. Następnie skaczą im po brzuchu tak długo, aż cała woda z powrotem zostaje zwrócona przez usta. Japończycy wciąż zapewniają, że wyrzeczenie się wiary chrześcijańskiej natychmiast położy kres torturom i zapewni im spokojne życie w łasce cesarza. Męciński i towarzysze wolą jednak cierpieć. Mijają kolejne tygodnie tortur. W końcu, widząc, że przybysze z chrześcijańskiej Europy nie dokonają apostazji, wydają na nich wyrok śmierci. Zapada on siedemnastego marca tysiąc sześćset czterdziestego trzeciego roku. Jednak śmierć miała nadejść dopiero po długich dniach.
Dla Męcińskiego w dniu dwudziestego trzeciego marca. Egzekucja trwa bowiem długi tydzień. By poniżyć skazańców, jezuitom ogolono głowy i pomalowano ich na czerwono. Skutych kajdanami i zakneblowanych, by nie mogli dać żadnego świadectwa swej wierze, doprowadzono ich na miejsce straceń, gdzie zostają powiązani po dwóch i powieszeni głowami w dół nad wykopanymi w ziemi i napełnionymi zgniłą, stęchłą wodą dołami. Zaczęto ich w tych dołach podtapiać, opuszczając i zanurzając w tę bagienną wodę aż do pasa. Trzymano ich w niej aż do prawie zupełnego utopienia lub upływu krwi z nosa i ust. Na chwilę unoszono skazańców, by mogli zaczerpnąć powietrza, i powtarzano całą torturę od nowa. Po kilku dniach jezuici zaczęli po kolei umierać. Ojciec Męciński odchodzi jako drugi. Gdy już wszyscy zmarli, co nastąpiło w dzień zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, ich ciała zostają wyciągnięte z dołów kaźni i rzucone na miejski rynek. Pocięto je siekierami, następnie zebrano je w stos i podpalono. Prochy rozsypano w oceanie. Wojciech Męciński mistycznego złotego jabłka do końca nie wypuścił z dłoni. Święty, choć niekanonizowany Wojciechu, niezwykły męczenniku, pomóż mi odnosić małe zwycięstwa nad słabościami i grzechem, a potem większe i większe. Pomóż mi nigdy nie wyrzec się wiary, dla kariery czy świętego spokoju. I o jeszcze jedno cię proszę, bym zawsze wiedział, że w oczach Boga jestem piękny, że Pan pochyla się nade mną z zachwytem, że nie mam powodów do kompleksów i nielubienia siebie. Niech widzę, że i mnie Maryja daje w darze mistyczne złote jabłko. Boży szaleńcy. Kanał YouTube Ku Bogu.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.